Witam wszystkich serdecznie. To jest Dead Island, dodatek Ryder White. Ryder. <laughs> Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. O tak. Tylko sobie jeszcze podgłośnie, bo sobie ściszyłam. Żeby sprawdzić, czy poprzedni odcinek dobrze się nagrał. I tak, ziomki, tak. Już nie ma tego problemu jak było w metro, że nagrywa się dziwnie. Nagrywa się teraz poprawnie. Czy to jest kwarantanna? To znaczy, że oni mogą tu przyjść? Do mnie? Nie wstawaj. Nie, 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 nie. No, ziomki, idziemy dalej.
Looking for your friend, soldier. We murdered them already.
Base, this is White. I've reached the police station.
Copy that, Colonel. Use any and all means necessary to recover them. Over.
Gdzie on? Czekajcie, bo tutaj coś jest. Czy to jest lepszy łom niż ten? O, nie, nie, nie. Ej! Kto do mnie strzela?
Come out, you coward!
A tak? No, pokaż główkę. A, nie trafiłam. <laughs> Nie trafiłam znowu. Dobra, ziomki. Trafienie krytyczne. Tu był jeszcze jeden koleś. Tu też jest.
Strong, true!
Dobra. Ej, chodź, chodź. Nie zabiję cię. Spokojnie. Tylko obdarowuję cię kulkami. Ej, no nie! Dobra, zajmijmy się najpierw tym. Pokaż głowę. Pokaż głowę. Dziękuję. Dobra. Weźmy może tam broń, bo mamy jej dużo. Kurczę. Pokaż głowę. Szybko. A, nie w ten sposób. No kurczę, no nie rób tak. No, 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 no.
Just give it up!
No właśnie. Ludzie. Wyleczmy się. To nam się teraz przyda.
Okej. Mam wszystko pod kontrolą, spokojnie. Dobra. Tutaj mamy mołotowa, mogłam im rzucić, ale bym się nie pobawiła w ten sposób. Dobra, mamy tu też coś. Tak. Telefon, nie wiem.
Hey, hey, we've got another soldier boy.
Nie no, gdzie? Dobra. Macie. <gasps> O mój Boże! Ale głupie to było. Ała!
Come on out, mate!
Do widzenia. A ty? Gdzie się kryjesz? Ha? Chcesz się bawić? Okej. Już nie chcę się bawić. Nie. Chociaż... Celność taka, a my mamy... Ale on jest bardzo mocny, dlatego nie wymienię go, bo celność to co tam, to najwyżej strzelę w ramię i jest okej.
Come on out, bitch!
No nie! Dobra. Trafiło chociaż? Dobra.
Hey!
Dobra. Kurczę, znowu muszę się leczyć. No nie, no nie. Dobra. Co my tu mamy? Nie chcemy tego. Okej. Czy ty masz coś do zaoferowania? Zastanawiam się, czy nie iść na górę. Boże, jaka muzyka. Nie wiem, czy mi się uda. Nie! Pff, w ogóle się nie udało. Dobra. Skradamy się. Nie wiem, czy to coś daje w tej grze. Aha. I kto to jest tchórzem? Jest naprzeciwko mnie. Okej. Dobrze, dziękuję, mapo. Chyba zmienimy sobie jednak broń. Och, ty. Pokaż się. Kurczę. Wychyl tylko główkę.
Bloody bastard!
Dziękuję. Dobra, zobaczmy, czy któraś broń jest lepsza. Ta jest lepsza. Nieco. Tak. A nawet jeśli nieco, ona gdzie indziej jest taka sama, dlatego się przyda.
Nie. Dobra. O, świetnie. Nie kop jedzenia. Ryder. Uspokój się. Dobra, i lecimy z tym. Tu jest apteczka. To nam się przyda. Nie mogę wziąć apteczki. O! Pff, może być. No, ej, nie. Nie będę niczego wymieniać. Chwila. Może alkoholu mamy za dużo. Po co mi w ogóle... Wyrzućmy to.
You're not leaving alive!
Nie? Chcesz się przekonać? Dobra, ziomki, skupienie, skupienie, skupienie. Apteczka.
Base, I'm badly outnumbered here.
Sorry, Colonel. We have no backup to send.
Kurde.
You'll have to do the best you can, sir.
Fuck! It's like East Timor.
Żeby się nie przeliczyli. O kurczę. Dobrze. Dobrze. Gdzie jeszcze są? Aha, tu. Dobra. On teraz sobie tak głupio stanął. Debil. Och ty.
Die!
Sam daj. Dobra, mam was dość. Przy okazji H. Leczenie, poproszę. Yeah. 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 Ktoś jeszcze do mnie strzela? Dobra, tu przeładujmy. Tutaj weźmy, co tu może być do wzięcia. I jeszcze moment. A ponieważ mamy granaty zapalające, to ja poproszę w tym miejscu. Dziękuję. Ajajajajajaj. Chcemy tą czy tą broń? Chyba nam obojętne. Nie. Okej, weźmy to. Zobaczmy, jakie jeszcze niespodzianki dla nas mają. Wow!
All right.
Dziękuję. Do widzenia panu. Proszę pozdrowić mamusię. O, ma karabin. Dobra, ale potrzebny mi lepszy ten.
Get up a beaky!
Chodź, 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 chodź. Kurde, nie. Nie chodź. Teraz chodź, bo teraz wiem, gdzie staniesz. Chodź. No wyjdź. No pokaż główkę. No nie wstydź się. No nie no, spryciarz jeden się znalazł. Chyba wszystko się tam pali. Okej. Dobra, dobra, dobra. Ale zanim tam wejdę, to muszę zaczekać, aż to się ugasi. No, ziomki, była akcja. Była. Tu weźmiemy kasę, bo się nam przyda. Kasa, broń jaka? Nie, żadna nie jest lepsza od mojej, dlatego podziękuję wam. A tutaj mamy zegarek, paski. No i idziemy, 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 idziemy. Amunicja. Szkoda, że nie mogę wziąć amunicji jeszcze. Mogę zrobić nawet wolny slot na tą amunicję. Nie, nie możesz. Tak, gdzieś tu muszę wcisnąć teraz karabin. Bardzo wolny karabin i zobaczyć, który jest lepszy. Karabin mogę wcisnąć tu. Ten jest lepszy. Dlatego weźmiemy ten. Dobra, ej, czy ja... Mam nadzieję, że to będzie jakiś sklep i nie bez powodu trzymam niektóre... O, apteczka, świetnie.
Base, this is White. I recovered the explosives. Over.
Mhm.
Good work, Colonel. Now you need to get to that bloody bridge and plant them. Every second counts, sir. Maybe it would be safer to go by way of the sewer system.
Copy that, base. I'm moving towards the designated target. Over.
Over. Ja chcę granaty. Dobra, jeden karabin musimy zostawić.
A chyba używają... Przepraszam bardzo, pokaż mi ten. Aha, one chyba używają tego samego. Dlatego ten odznaczymy. A ten karabin wciśniemy tu. I pistoletu się nie pozbywamy. Pozbywamy się... A Jezu, nożu nurkowego. Ja go w ogóle nie używam. Już. Okej, idziemy z Magnumem, bo po prostu uwielbię tą broń. Dobrze. Dobrze, dobrze. Okej, jedziemy z tym. Nie, moment, gdzie my mamy teraz iść? Gdzieś tu? Tu na górę. Którędy jest wejście? No to jest pytanie. Coś się stało? Kurde, jak tam wejść? A może tak? Nie, niezbyt. Tak? Nie. Po prostu musisz jakoś tam wejść. Wykombinujesz to, spokojnie. Wykombinujesz. Albo i nie. Bo ewidentnie mam się dostać tam. Tylko chyba, że gdzieś tu, a nie tam. Nieważne, to chodźmy tędy i tak. Kurczę. Czy może po prostu wyjdźmy tu na ulicę? Dobra. A jak tutaj jest gdzieś wejście i ja to po prostu strasznie przeokrutnie przegapiam? No pewnie, że przegapiam. Jasna cholera, ale jestem ślepa. Niesamowicie. Może jeszcze trzeba iść do kanałów. Okej, zobaczmy, co tutaj jest.
Anything useful?
Nie. Jaki ciekawy nożyk. W sumie. Zobaczmy, czy... O, ja jestem za. Aha, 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 aha.
Dobra. Ty nie żyjesz, ty też. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy dalej, ziomki. Nie wiem, dokąd idziemy, bo chyba się nam nie zaktualizowało. Znajdź przejście, okej. O mój Boże! O mój Boże! A co innego miałam zrobić? <laughs> Okej. Żadnych więcej niespodzianek? Czy ja chcę taki kastet? Nie, nie chcę. Czy ja chcę tu amunicję do karabinu? Też nie chcę. Czemu nie chcę? Naprawdę, dlatego wielbię purnę w oryginalnym... Nie, nie w oryginalnym, Boże. W Dead Island zwykłym. Bo mogę poszerzyć jej... O! Amunicję, która jest niezwykle... Ej!
Piss off!
Jest niezwykle potrzebna. Zwłaszcza, że mówi się, że Dead Island jest mało amunicji. Tak było zresztą reklamowane, że trzeba oszczędzać amunicję, bo ona jest bardzo rzadka. Giń! Giń. Okej, jeszcze ty widzę. No chodź. <gasps> Ty jesteś zbirem! Czy ja mogę cię postrzelić? No jest dobrze. O Jezu! Tak, nie słyszeliście mojego krzyku? Nie wiem skąd znowu. Kto to niby słyszał, że ja krzyczę? Że niby ja. Aha, jasne. <laughs> Okej. Ej, no nie no, od tyłu. To się opanujcie, co? A, nie. Jeszcze ty jesteś. Ej, nie. Odcięcie. Pięknie głowy latają. Okej, czy tu coś jest? Prócz tego pana. Uspokój się. Nie jesteś tu jedyny. No nie! Nie, nie.
That's how you do it.
Dziękuję. Jezu, nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Apteczka, proszę. No tylko rzeczy człowiek chce zebrać. A oni już się ten rzucają. Dobra. Chyba trzeba się pośpieszyć, bo to nie są żarty z nimi. <laughs> Okej. Okej. Dobra. Dobra. Czas na zmianę broni, bo ta się nam skończyła niestety. I brniemy. <gasps> Nie! Nie, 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 nie! O mój Boże, z każdego tego trzeba. Ach, odejdź. A jak mam to ten? No ginże! Jezu! Ach, świetnie. Dobra, nie, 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 nie. O Jezu, święty. Nie strzelaj do tego, pamiętaj. Albo możesz teraz przebiec spokojnie. Bez żadnych zombiaków. Albo i nie. Jezu, ile ich tu jest! No przepraszam bardzo.
About time.
Nie, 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 nie. O mój Boże. Ach, ziomki, jestem w to kiepska. Dobra, trzeba jednak w to strzelić.
That's what I like to see.
Nie, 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 nie. No nie, no proszę. Okej, rozwaliło go. Ją też. Dobra, ja to stąd spierniczam. Nie wiem, w jaki sposób. Aha. To był sposób. A ja się tak długo zabijałam.
Nie, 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 nie. No proszę. No nie. O, przygotujcie się, ziomki. To będzie takie zabijanie się. O tak. Maczetę poproszę i ten łom. Okej. Dobra, idziemy. Dokończymy to, choćby nie wiem co. Nie, zabiją mnie. No bijcie już, bijcie już. Jezu, co się tu dzieje?
I can't die like this!
No właśnie możesz. Okazuje się, że możesz. O ja. A wy się śmiejecie, albo mówicie, przecież to takie proste. Tak, bardzo proste.
I will bloody bury you!
Dzień! Dobra, życie mi się skończyło. Znaczy stamina. Nie, no nie, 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 nie. Opanujcie się. Ała. Wow, ziomki, to będzie okropne. <laughs> Chodźże tu. Dobra, ja stąd spierniczam. I daję sobie to, ponieważ przy tym mogę odciąć im kończyny. A na tym mi zależy. Nie, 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 nie. Nie, nie, to nie to miałeś. Nie to, wcale nie to. Nie, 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 nie. O mój Boże, to się źle skończyło. O Jezu. Uspokój się, uspokój się, uspokój się. O mój Boże, czemu wypijam alkohol? Czyżby Ryder był alkoholikiem i ja o tym nic nie wiem? Ja stąd spierniczam. I zamknę im drzwi. I już. Ach, czemu wypiłam alkohol? No więc może przynajmniej mam miejsce.
Maybe now you'll back the fuck off.
No, nie, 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 nie. Ej, znowu? Dobra, użyjmy jeszcze raz apteczki. Ja bym chciała tam się dostać. Jest jakiś sposób? Jest. <gasps> Jezus! No leć tam. Nie masz czasu, żeby ze mną rozmawiać. Musisz lecieć w tamto miejsce elektryczne. Nie wstaniesz? Ła, ścięło się. To dobrze, że nie wstaniesz. O, ta jest jeszcze lepsza. Dobra, mam ten? Dobra, mam. Daj mi tylko kasę i spadaj. No, spadaj stąd. Dziękuję. Dobra. Jest. Dobrze. Ja chcę tak, chcę, chcę, chcę. O. O. Ja przepraszam, czy tu już... Tak, na wszelki wypadek. <laughs> To już wziąłem. Ja bym chciała to wziąć. Tylko muszę zrobić miejsce. Dobra, usuniemy ten słabszy karabin. Nie wiem, po co mi ta strzelba. Naprawdę nie wiem. Może się przyda. Aha, wiem, co miałam zrobić. Ach, dobra. Przydałby mi się warsztat. Zdecydowanie. O nie!
Back off!
Ej, nie! Opanuj się, człowieku. No, giń! Jak długo możesz żyć? Nie możesz tak długo żyć. Dziękuję, że umarłeś. O Jezu. To nie idzie najlepiej, ziomki. <gasps> Tak! No to napraw. Wszystko. Napraw to, napraw to, napraw to, napraw to i napraw to. Stwórz, nic nie mogę ulepszyć. O, mogę magnumy i inne takie polepszyć.
O, czy chcą coś jeszcze? Nie. Maczetę chcę, ale nie tą. Chyba że jednak. A dobra. Ulepszę obie. Jeszcze tą. Służ, nic nie mogę stworzyć. Ale mam fantastyczne maczety. Wszystko, wszystko, wszystko. Okej. Idziemy do przodu. Właściwie to nie. Ziomki, ten odcinek się tutaj kończy. Czy ja mogę zamknąć drzwi? Nie. Dobra, ziomki, ja tu skończę i będę kontynuować dalej. To był Dead Island, dodatek Ryder White. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Nara, ziomy!